Namiotowego. Dobra, chłopaki, tak, bierzemy ten teren tu i zabezpieczamy helikopter i czekam na dropę. Może być scavengerz. Tylko tam poleci mnóstwo osób, więc weźmy jakiś budynek może na początek. Może być ten pomarańczowy. Chyba że wieżę najpierw. Weźcie wieżę, tutaj bliżej tu. Kurwa, shotgun na wieży, no.
Nikt tu nie wylądował.
Aż dziwne. Ląduj tym helikopterem tutaj. I zostaw go, no. Szukaj fantu. Mam nalot.
Zaraz ukulamy na was.
Ziomek na mnie.
Idę. Zakładam płytkę po drodze, dobra.
Tutaj na mnie. Centralnie.
Przed tobą czy za tobą?
Mam go, mam go.
Dobra. Uważaj, będzie więcej. Sadysta.
Co? Mówisz jeszcze?
Nie, nie. Zaznaczyłem gdzieś nalot tam na oślep.
Ten, mamy na zrzut.
Już? Jak mam na zrzut? Po ile jest zrzut?
To jest rzut. Ile w tych dniach, po ile ty w tych dniach chodzisz rzut?
Uwaga, tu ląduje. W garażu jest. Nie ma armora. Wierzę tam, Bartłomieju. Jest tam, jest tam.
Dawaj ty ścierwo.
Good job.
Wykończenie, wykończenie, wykończenie. Pięknie.
<laughs> To teraz ja chcę jednego, ja chcę jednego. A miałem kurde.
U. Dwóch.
Idziemy, chłopaki, do przodu. Albo... Co to jest?
Chodźcie kupić rzut.
Aha. Dobra.
Money bitch.
Nie chcę tego. Ja mam.
Dajcie mi money bitches.
To pod sklepem, pod sklepem. Rzecz tutaj przy murku.
Gdzie wy?
Tu gdzie siano jest, daj tutaj, daj tutaj. Łatwiej będzie zabezpieczyć teren.
Gdzie?
<clears throat> Tu. <clears throat> No. Tam z budynków nie będą mogli nasadzić, jak koło murku będziemy, nie? I chyba sobie biorę MP5 i frakasa. Nie, dobra. Nie będę kombinował.
Może coś wypatrzy.
Na wieży biegają.
Gdzie na wieży? O, tam leci. Dobra, idziemy, chłopaki. Sensor wezmę. Mamy na amunicję? Nie mamy, nie? Ja słomi, że...
Idę, idę.
No właśnie widzę, kurwa, jak idziesz.
Ja się zastanawiam. Czemu zadymiłeś helikopter?
Aha, rozumiem. Bo myślimy, czy go brać, czy robimy dywersję z niego. Dobra, idę. Polecę do góry i pierdolnę coś. Idźcie od lewej. Ja sprawdzę teren po lewej. Tutaj. Nikogo nie widziałem. Tutaj 4 skrzynki poleciały, więc w pobliżu są. Pode mną gdzieś. Dobra. Jednym helikopterem o budowę. Jak tam dojdziecie? <laughs>
Jebaj.
Mówisz? Albo tam go pierdolę. O, leci jeden pode mną, patrz, koło mnie. Gościu mnie mijał. Trafiłem go? Trafiłem go! <laughs> Idę wykończenie zrobić.
Ale nic, powaliłeś go?
No, wykończenie idę zrobić.
Skubany. Jak wycelował.
Mam wykończenie. Jak wszyscy, to wszyscy. Dobra, idę do was. <laughs> To było pojebane, nie?
On ci zgnił. Jak czekał na to wykończenie.
Koło mnie biegają, uwaga. Sadzą do mnie. W budynku. Macie płytki jakieś?
Jest w oknie.
Dobra, idę po płytkę.
Jest od tamtej strony biegł.
Dzięki. Wbijamy na nich, nie?
Tu jest, na mnie jest.
Prawa, lewa.
O, w oknie, w oknie, w oknie.
Kurwa, nie widzę go.
Jednego zabiłem.
Nie ma armora. Dwóch w oknie jest. Dwóch w oknie jest. Jedno i drugie okno, uwaga. Dobra, chłopaki, idźcie do tyłu, do tyłu, do tyłu. Pójdziemy całkiem naokoło, wyjebany w nich. Machnąłbym, kurde, tym, ale nie mam płytek. Z tekstem pierdolną. No, strzelałem do mnie, mają na muszce. Dobra, ja się wycofuję. Nie stój tu, nie stój tu, nie stój tu. Bardziej do tyłu. Spierdalamy stąd, chodź. Kupimy płytki jakieś. Na budowę, chłopaki. Aha. Na budowę chodźcie.
Czekajcie, jak 40 sekund to może być ten sklep koło nas, bo to nigdy nie wywala daleko.
Ja tu jestem już na budowie.
No to osłaniaj, przejmuj tam.
Samemu. Niby czysto. Przynajmniej tutaj, gdzie jestem. Drugie manki nie sprawdziłem. Czyściutko. Tam skrzynka pomarańczowa jest. To druga. Oj. Auto jedzie.
Jest na was, wysiadł. A, w drugą stronę jednak wywaliło.
Gdzie on kurwa pobiegł?
Tego mam.
Leży drugi. Jeszcze jeden będzie. Nalot. Dobra, mam 8 płytek, czekaj chwilę. Masz płytki? Masz, nie?
Uuu, dziękuję za broń. Mak? Piękny. Uuu, i jeszcze lepszy mak. Proszę.
<laughs> Czemu to się różniły?
Ten Bruen jest piękny tutaj.
Nie, ja mam moją broń.
Dobra, to ja wezmę Bruena, jak to jest ten 13 zrobiono.
Nie mam. Moja się nazywa Blank Star przerobiona. Bartłomiej coś ty kupił?
Bartku, nie bierzesz M13?
O, UAV. O, daj mi ten nalot. Dzięki.
Zaawansowany.
Kupię sobie gaskę. A no tak, bo przecież zniżka jest. Kupię armor boxa, czy o self-revive.
Ja mam pełno armora. Nie bierzesz, Bartek, M13?
Amunicję?
Co? Nie, ja mam...
M13 zrobiono.
Trzymajcie, kupuję naloty.
Nie, ja mam M5 i ten.
Daj nalot. A ja mam nalot już, nie kupuj drugiego. O. Dobra, puszczę jeden, nie puszczajcie wy.
No chuj. Dobra. Tam były te pedały, co nas tak atakowały. Tu masz nalot, nie? Dobra, idziemy.
O, pudło.
Chodźcie od lewej.
Z lewej.
Powaliłem typa w powietrzu.
Co za sadysta, ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> Nie tylko co, że ciu, ciu, jak pejczą kogoś napierdalał.
Ale zobaczcie, jak to pięknie wyglądało, nie? Ja mam to zaraz
Nie, teraz dawaj, chodź. Bierzemy tu Stalina. Claymore. Stawiam Claymore. Postawiony Claymore. Dawaj pieniądze. Ach, prawie.
No ja.
I na górę, chłopaki, na górę, na górę. Czerwonej górę. Budowa czyściutko. Ktoś ląduje chyba. Ktoś szybę wyjebał.
Będziemy w gazie, tutaj będziemy w kółku nadal.
Tam jest wróg, a to autko pojechało. Myślałem, że to gościu się czołga tak szybko. Mówię, co on tak zapierdala?
Przeczekajmy to, jak będzie te małe pole tutaj, to naloty puścimy na sam środek wszyscy.
Dobra. Okej. Kto tak gazowego dojebał?
Chyba nam wrzucili.
Gdzie oni byli? Aha, tam. Są na górze, na górnym piętrze.
Nie, bo tu będziemy w kółku i potem będzie można naloty im puścić.
Jeden wyskoczy, nie ma armora. Tam jest. Możesz go ujebać, masz lepszy kąt. Ja patrzę na budynek. Jeden leży. Ten drugi na dole nie miał tego armora. Zabiję jednego. Kurde, uciekł mi.
A i uciekł.
Na dole.
Wy się strzelajcie, ja ubezpieczam.
Tu jest jeden pode mną.
Wycofał się.
W razie waszej śmierci.
Dobra, oni dookoła budynku polecieli.
W razie waszej śmierci ja będę żywy.
Okej. Oni dookoła polecieli. Jednego ujebałem na górze tam. Saszeta jest.
Kurde, ale ten budynek nad ich będzie też ten lipa.
To idziemy dalej?
Ja tutaj jest strefa w tym domu.
Dobra. Kurde, więcej okien, więcej okien.
Tu jest okno do wyskoczenia.
O. Dobra, Bartek pilnuj tamtych, a ja patrzę w drugą mańkę z Jackiem. Zostawiliśmy Bartka, zaraz puf! Nie, oby nie, oby nie. To ja. Tu sianko leży, ale nie ma po co lecieć. Skaczemy czy nie skaczemy?
Dobra, ja tu wyskoczę pod domek.
Dobra, też idę z tobą. Bartek, chodź. A Bartek zaczyna. Idę po ciebie, idę, idę, idę.
Mu pancerz, on jest centralnie pod nami.
I chodź za mną. Chodź za mną.
Macie płytki?
Ta, mam, no. Trzymaj. Pierdolę naloty na wolne.
Biegną. Zbroi nie mają.
Prawej czy z lewej? Oznaczajcie. O, ty nalot mnie jebie. Ła, ła. Przez budynek. O, tu z prawej chyba są. Uwaga, to za drzwiami mogą być. Jeden leży. Jeszcze jeden gościu.
Koleś mnie nazwał Soyboy.
Nie daj się sprowokować.
Kurwa, sam siebie powaliłem.
Co wy robicie?
Koleś mnie soyboyem nazwał, jestem offended.
Jest to za drzwiami, mam go. Chodź tu, śmieciu. Leży.
O.
Pięknie.
Tak się czyści, od budynku do
Nawet jej...
I po co mnie nazwał soyboy?
budynku.
Bo jesteś zrobiony z sosu.
<laughs>